Cześć, witajcie na kolejnym vlogu na kanale Agro Zakrzewscy. Dzisiaj, jak możecie sami zobaczyć, testujemy talerzówkę Väderstada. Jest to Vaderstad Carrier 425. Tutaj możecie zobaczyć z tyłu. I ciągniemy ją John Deere'em 8R, 370. Także co prawda zapas mocy jest i to dosyć spory. To jak sami możecie zobaczyć, efekt po niej jest naprawdę świetny. No i dzisiaj w zasadzie będzie taki vlog po dłuższej przerwie. W takim skrócie postaram się omówić trochę talerzówkę i trochę też ciągnik. Była też taka lekka przerwa na kanale. Przez dłuższy okres nie wstawiałem po prostu filmów, ale myślę, że teraz właśnie jesienią to trochę nadrobię. To jak możecie zauważyć, mam włączonego autoturna. Tak naprawdę ciągnik jeździ w pełni sam. I jak widać teraz sam już opuści po przejechaniu tutaj tej żółtej linii. Ta żółta linia to nic innego jak poprzeczniak, który został przeze mnie wytyczony. Dobrze, także myślę, zakładam kamerę na głowę i po prostu pokażę Wam, jak to robi. Na sam koniec myślę też wyjdę z ciągnika, pokażę Wam efekt, jaki jest tutaj po tej talerzówce. Dobrze, także witajcie już z perspektywy tutaj właśnie z kamery na głowie. Jak sami możecie zobaczyć właśnie efekt po talerzówce. Co prawda jest to rżysko po kukurydzy na kiszonkę, co od razu można właśnie dostrzec, aczkolwiek sam efekt i tak przemieszania tego, a nie robię najgłębiej, to jest coś niesamowitego, naprawdę. Jest to równomierne podcięcie tej ścierniska i naprawdę jest to świetnie wymieszane. Będę robił nie tylko te pole, zrobię jeszcze jedne właśnie, które mnie osobiście bardziej ciekawi, ponieważ akurat tam rośnie jeszcze gorzowska, niedawno została skoszona i właśnie myślę po gorzowskiej właśnie zrobić i jestem tam ciekaw właśnie efektu. Zobaczcie, i idealnie wjeżdża wtedy w ścieżkę. Tutaj macie może lepiej to właśnie zaprezentowane i opuszcza. I właśnie widzicie, jak praktycznie, no w tym samym miejscu praktycznie starałem się ustawić Żeby idealnie to dopasowywało się, że w idealnym momencie opuściło po prostu, bo wiadomo, jadąc w kierunku tamtym i później jadąc w drugim przeciwnym kierunku, to mogą się robić jakby nierówne nakłady. Tutaj akurat na monitorze słabo jest to zaprezentowane, ponieważ mam włączoną pracę ręczną, ze względu na to, że no, talerzówka jest w sumie u nas na testach, tak? Także już tak naprawdę, aby to szybciej ustawić, tutaj możecie bardziej z boku zobaczyć, jak wygląda efekt właśnie po talerzówce. No moim zdaniem talerzówka Vaderstad robi świetną robotę. To możemy sobie ustawić właśnie to turno, tak, żeby co trzeci przejazd mi właśnie wjeżdżał. To jak możecie zobaczyć, jeszcze raz muszę włączyć. Żółta linia to talerzówka idzie po tej linii, a ta tutaj biała, tutaj zmieniająca się w niebieską. W tym momencie jest to linia właśnie, którą ciągnik będzie się przemieszczał. Możecie zobaczyć, że dojeżdża tak naprawdę tutaj do poprzeczniaka. Unosi talerzówkę. No i tutaj w ten przejazd. I w ten przejazd tutaj właśnie wjedzie. Także możecie zobaczyć właśnie, jak z jednej strony właśnie bajer, z drugiej strony dosyć fajna rzecz, dzięki której na przykład mam czas, żeby nagrać dla Was takiego właśnie vloga. No i mieszamy właśnie tutaj resztki pożniwne z gnojowicą. Tutaj została właśnie wwieziona gnojowica. I tak naprawdę do takiego ciągnika, bo jest to John Deere 370. Także mamy tutaj moc 370 koni mocy znamionowej, tak? Także 4 metry, no jest to trochę zabawka jak dla niego. I też można właśnie powiedzieć, także praktycznie ma lekko. Aczkolwiek myślę, że właśnie Vaderstad 4 metry jest dosyć ciężką talerzówką ogólnie. To jeśli 4 metry na przykład ciągnik 200-konny, myślę, że miałby co robić w takiej talerzówce. Myślę, jak my byśmy się mieli decydować na talerzówkę, byśmy wybierali między pewnie 6 a 8 metrową, tak żeby jednak tego pola ubywało.
4-metrową jednak ta praca idzie dosyć, dosyć wolno. Aczkolwiek wiadomo, są to tylko testy. I dealer tutaj nasz lokalny miał dostępną właśnie na testy tylko wersję 4-metrową. Też nagram dla Was na pewno właśnie efekt po talerzówce. Myślę, zaraz postaram się wysiąść, pokażę właśnie, jak prezentuje się ta talerzówka i jak się prezentuje cały zestaw. Tak jak mogliście zobaczyć w sumie na pierwszy rzut oka, ciągnik jest wyposażony w przekładnię AutoPower wraz z joystickiem Command Pro. Jest to naprawdę niesamowity komfort. Możemy tak naprawdę przypisać sobie dowolną funkcję do każdego przycisku. Możemy też właśnie wybrać tak, aby powłączać więcej funkcji w danym przycisku. Załóżmy tutaj. I wtedy możemy dwie funkcje ustawić. Na przykład tutaj na C, typowo na górny i typowo na dolny. To też jest dosyć fajnym zastosowaniem. Tak możecie zobaczyć. Tak samo i pod ten joystick możemy wszystko przypisać. Tutaj, czy na przykład pod te przyciski, funkcję iTech. Aczkolwiek tak naprawdę, jeśli mamy tutaj joystick Command Pro, tak naprawdę ten już jest dosyć rzadko używany. Tak naprawdę używam go tylko do przedniego tuza. Przy rozpychaniu na przykład kukurydzy na kiszonkę, to właśnie go używałem, bo jakoś byłem tak bardziej przyzwyczajony. Jeśli byście chcieli tak typowy materiał właśnie na temat John Deere'a 8R, czy też o tej przekładni, piszcie śmiało właśnie komentarze, na pewno będę coś w stanie nagrać. Bo myślę, że coś więcej opowiedzieć o tym ciągniku, naprawdę materiał byłby ekstremalnie długi, a dzisiaj tak naprawdę chciałem się skupić na talerzówce, którą właśnie dostaliśmy na testy od firmy Fricke. Coś nie coś właśnie więcej o niej opowiedzieć. Tutaj jak możecie właśnie zaobserwować, w tym miejscu tak pod górkę jest tak dosyć taka linia dosyć piaszczysta, aczkolwiek talerzówka jest w stanie dobrze sobie przerobić ten piach. Nic się nie zapycha. Te wały są naprawdę, naprawdę dosyć fajne. Jest to wał ceownikowy, dosyć fajnie zagęszcza ziemię. I też fajna struktura gleby jest po nim. Dobrze, także witajcie. Mam nadzieję, że w miarę możliwości mnie słychać, bo jednak trochę wieje tutaj. Tak się prezentuje właśnie zestaw 8R z Vaderstadem.
Vaderstad 4-metrowy, 4,25 dokładnie. Model to Carrier XL. Tutaj tak się prezentuje ósemka. Było też wiele zapytań właśnie na Instagramie, nie zawsze tam udawało mi się odpowiadać, ale tutaj opony przednie są to 710, a z tyłu 900. I tutaj widzicie właśnie przewody od centralnego układu regulacji ciśnienia. Tutaj możecie zobaczyć. W kołach mamy 2400 kg. Także 1200 w kole łącznie jest, czyli w kołach 2400. Także ciągnik jest naprawdę fajnie dociążony. No i tutaj w takich lżejszych pracach uprawowych to obciążnik przedni jest tak naprawdę zbędny. Ciągnik jest bardzo dobrze wyważony. I tutaj możecie właśnie zobaczyć, jak prezentuje się talerzówka, bo na niej właśnie bym się chciał skupić. Tutaj możecie zobaczyć, jak wał ceownikowy wygląda. On się dosyć fajnie zalepia tutaj ziemią. Jest właśnie dosyć fajnie oblepiony ziemią. Tutaj o właśnie dobrze to widać. No i tak samo tutaj możecie właśnie zobaczyć, jak prezentują się talerze. I to, co właśnie Wam tłumaczyłem w ciągniku, a może nie do końca było to widać. Chodzi mi mianowicie tutaj o te talerze, że raz idą właśnie w tą stronę. Tu następuje zmiana tym talerzem, który jest odsunięty właśnie do tyłu. I tutaj zmiana kierunku talerzy w tą stronę. Sami możecie zobaczyć, talerzówka tak naprawdę świeża, bo jeszcze farba na talerzach niektórych jest. Ja osobiście ją przepracowałem, myślę, to jest działka 6 hektary, także 4 już myślałem zrobione. I myślę właśnie, że coś niecoś już o niej mogę powiedzieć. Tutaj ten talerz boczny i te zagarniacze. Naprawdę są fajnie zrobione i tutaj możecie zobaczyć, jak to chodzi. Też także regulacja nie tylko w jednej płaszczyźnie, ale i też właśnie w dwóch. Możecie zobaczyć. Jest tak naprawdę wszystko przemyślane. No i wiadomo, na wózku. My osobiście zastanawiamy się nad talerzówką 6-metrową. No i tak naprawdę ten Vaderstad nam się spodobał. Robi robotę. Tutaj, jak możecie zobaczyć, jest zaczepiony na kuli. Możecie właśnie zobaczyć, jak powierzchnia styku opony się powiększyła. Tak naprawdę dotyka jedna lub dwie. A tutaj możecie zobaczyć, aż cztery te kostki opony mają styk z ziemią. O te kostki dokładnie w oponie mi chodziło. Tak samo właśnie jest to z przodu. Możecie zobaczyć właśnie 370.
8R, jak i też 7R, niezmiennie produkowane w Stanach Zjednoczonych, w Waterloo, w której właśnie miałem przyjemność być w tej fabryce. Myślę też, że właśnie powstanie film na ten temat. To jak sami możecie zobaczyć, następuje równomierne podcięcie. Każdy korzeń jest dosyć ładny, ładnie podcięty. Nagram Wam też z drugiej działki. No i też ziemia jest ładnie dosyć zagęszczona. Spulchnione jest, no nie wiem, na pewno 10 cm. Myślę około 12 cm. No i ładnie, równomiernie podcina i miesza resztki. Co prawda właśnie tutaj po kukurydzy na kiszonkę jest tych resztek mało, aczkolwiek pojadę na drugą działkę i pokażę Wam, jak to będzie wyglądało na drugiej działce, gdzie mamy mieszankę gorzowską zasianą. Zasiana była w tamtym roku na jesieni i zostawiliśmy takie jedno pole właśnie typu testowo, jak będzie koszona po prostu. Kosiliśmy ją normalnie jak każdy pokos trawy. Tutaj możecie też właśnie zobaczyć, jak cały zestaw się prezentuje. No i myślę, na tym polu już nie będę Wam przedłużał. Po prostu spotkamy się, jak będę robił działkę z mieszanką gorzowską i tam właśnie główny efekt tej talerzówki chciałem Wam pokazać. Dobrze, także mianowicie taki mały update. Przyjechałem i zmieniłem trochę działkę. Teraz jak możecie zobaczyć, tutaj znajdujemy się na polu po mieszance gorzowskiej. I tutaj możecie właśnie sobie zobaczyć efekt. Tutaj wiadomo, trochę na wjeździe jest słabiej zmieszane, ale tutaj już naprawdę jest świetnie wymieszane. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Jaka jest różnica tak naprawdę. A różnica moim zdaniem jest kolosalna. Tak jak widać, już gorzowska zdążyła trochę odbić. No a tutaj wszystko równomiernie jest podcięte i wymieszane. Spójrzcie, jak to ładnie, ładnie jest wycięte. Jak ładnie jest podcięte tutaj wszystko i wymieszane z ziemią. Naprawdę te kawałki są dosyć drobno, wszystko ładnie pocięte jest i ładnie wymieszane. Także naprawdę Vaderstad robi robotę i talerzówka na pewno godna polecenia. Tutaj chciałem jeszcze na zakończenie podziękować tutaj za możliwość przetestowania dla firmie Fricke. I jeszcze pokażę Wam tutaj właśnie, jak wygląda talerzówka z bliska. A robi robotę.
Dobrze, tak jak widzicie, Carrier XL 5425. Dobrze. A ja chciałem Wam podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawicie suba oraz łapeczkę w górę. Myślę, że to już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Także do zobaczenia do następnych filmów. Mam nadzieję, że będą pojawiały się teraz coraz częściej. Także cześć.